Wyobraź sobie narzędzie do komunikacji, które może być używane przez każdego, na każdym etapie życia. Wyobraź sobie ołówek, który zawiera tworzywa sztuczne pochodzące z recyklingu. Ołówek, który nie wykorzystuje w ogóle drewna. Teraz wyobraź sobie doskonałe składniki do stworzenia takiego ołówka, którego każdy element świadczy o niezrównanej jakości. Wyobraź sobie genialny przemysłowy proces, dzięki któremu na jednym etapie produkcyjnym w jednym urządzeniu powstaje grafit, osłona i powłoka. Wszystko dzięki technologii wynikającej z dwustu lat doświadczenia, połączonej z ciężką pracą człowieka, który wynalazł nowoczesny grafit, Nicolas Jacques Conté. Ponadczasowe narzędzie komunikacji, które spełnia wszystkie potrzeby każdego użytkownika ołówka na świecie. Szeroki wybór kształtów osłony we wszystkich kolorach tęczy. Bardzo odporny wkład. Wytrzymały przy długotrwałym użytkowaniu. Łatwy do ostrzenia. Bezpieczny, po złamaniu nie pozostawia drzazg. W razie potrzeby solidnie przytwierdzona gumka. Poznaj najnowocześniejszy proces produkcji, który kryje się za tak wyjątkowym ołówkiem tylko w dwóch wiodących fabrykach we Francji i Brazylii. Proces nigdy nie zlecany na zewnątrz. Wyobraź sobie świat bogatych i żywych, niekończących się kolorów. Świat, w którym prosta idea zamienia się w ogromny, radosny wszechświat dla ludzi na całym świecie. Wyobraź sobie narzędzie komunikacji, które można znaleźć na każdym kontynencie. Narzędzie, które gdziekolwiek się znajduje, jest niczym innym jak doskonałością. Już nie musisz sobie wyobrażać. Ten ołówek istnieje. BIC zaprojektował go dla ciebie. Nazywa się BIC Evolution.